Cześć, siemaneczko, witajcie, z tej strony Darek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z FS19 na moim kanale. Jest to oczywiście odcinek z serii na singlu. Że zamianie screenka zrobimy. No i tak było w poprzednim odcineczku. Koszenie to dzisiaj trzeba na przetrząsanie, już tu przejechałem. Skasiłem 30, bo chciałem nagrać dla was ten tutaj wstęp. Dzisiaj jest skoszony, mamy w ogóle inną porę dnia. Więc sobie tutaj to ładnie przelecimy dzisiaj. To teraz siódma 30. A już za niedługo powinna by ta rama zniknąć stąd. Ale jest głośno na tej 30, a muszę chyba OBS-a ściszyć. A jest głośno na 30. Dobra. Dobra, nie jest chyba tak źle. To jest prawie poziom moich szumów, ale dobra, i lecimy z przetrząsaniem. Dlatego tutaj sobie tą 30 trzymam na gospodarstwie, bo no tak będzie do przetrząsania, nawozów i oprysków. I do prasy też w końcu za niedługo będę musiał jeszcze raz spróbować, bo usunąłem ten mod zakopywania się, jak widzicie też chyba od tamtego odcinka poprzedniego już nie było. I no chyba nawet lepiej jest, no dobra, niby to była ta fajna zabawa, tylko że to byłoby fajne, gdybyśmy grali to w paru, żeby się każdy mógł wyciągnąć coś takiego. Albo jakby miał większy ciągnik i nie byłaby taka górzysta mapka tutaj, no to by można by było popróbować, ale tak. Lecimy, lecimy. Lecimy, lecimy, nie śpimy. O, i tak prawie taki sam kolor, kolorystyka zestawu. Jest coś mi 30 źle ten, coś jej dolega, bo czasami niebieski dym leci. A to tak nie powinno być przy pełnym obciążeniu. Dlatego niedługo na remont. No i właśnie tak, za niedługo, też za niedługo. Może następny już odcineczku, czy coś takiego, jak będzie już 30. W końcu się wezmę bożka i odetnę tego tura. Bo nie powiem, troszeczkę już to jest irytujący ten pług. Znaczy, przepraszam, ten pług, ten tur. Bo zdjąłem i tą ramę też było trzeba zdjąć. Bo jednak przeszkadza to. Jak widzicie, w końcu przetrząsarka karuzelowa, bo w ogóle pierwszy raz u mnie na kanale jest, a to ona już tak dawno była. Na ModHubie. Dobra. A bo wiesz, też wiele osób się pytało czy na live'ach, czy gdzieś, co to jest za mapa. Mapa to jest Wschodnia Dolina. Już to mówię, tak czasem nie będę mówić, bo niektórzy się jeszcze pytają, a wiecie, czemu by nie odpowiedzieć? <laughs> No i co, dziękuję za poprzedni odcineczek, za łapki w górę i wyświetlenia.
No i cyk. Przechodzimy. Ogień. Ale nie, fajnie tutaj jest robotka. Tylko szkoda, że te gwiazdy się jednakowo kręcą. A dobra, bo jest gaz przy ten, dobra. Bo u siebie w realu taką karuzelkę mam, zieloną. Tylko że ona tutaj jeszcze jest porobiona, są inne ulepszenia, na przykład jeszcze inne jest tu inny w ogóle przekłanie i tak dalej. Jest porobione. Ale w ogóle piszcie, czy chcielibyście odcinki jakieś z Reala. To może jakąś kamerę na głowę i pod muzykę. Bo... Czy nawet pod muzykę? Nie wiem, zobaczymy, bo jeszcze za niedługo będę kupować mikrofon krawatowy. Więc może za mikrofonem będzie z dźwiękiem. Zobaczymy. Bo na razie, jak sprawdzałem, nie jest tak źle z tą kamerą. Dlatego ja jestem otwarty oczywiście na odcinki, tylko wy piszcie, czy byście chcieli. To tam może by spróbował coś ogarnąć. I tak, 30 to sobie bierze ponad rządek, lekko więcej troszkę. Jeszcze tam to jedna karuzela chwyci, to chwyci. Ale jest zwalony ogień Ursusikiem. A i też piszcie, czy byście może chcieli, żebym założył w końcu tą kabinę, bo się cały czas zastanawiam, czy założyć kabinę tu do 30. Jak tak, no to można byłoby coś myśleć, tylko musicie też napisać, czy jakoś mam założyć. Albo bym jeszcze poszukał i może bym wziął maskę na Glaka, założył. Bo ona jest po remoncie sezon. Chyba sezon i no jak na razie dobrze wygląda, ale jednak silnik, blok silnika, skrzynię i tak dalej bym pomalował jednak na te czarno, bo no nie powiem, mi się by bardziej to podobał. A on był wybierane, te farby były tak na szybko, żeby go skończyć, bo to było chyba jeszcze przed żniwami, coś takiego, czy nawet końcówka wiosny jeszcze chciałem opryski robić i chciałem jeszcze 30 docierać, bo tam opryski to jest leciuśka robota, więc spieszyłem się z tym. Ale jakby tak to mogę, wpiszcie, żebyście chcieli, to może poszukam, co ja poszukam? Poszukam maski naglak i kabiny jakieś, tylko piszcie jaką. Dobra, widzę, że mamy 6 minut odcineczka, zjedziemy sobie papajem i moglibyśmy jeszcze dzisiaj wziąć papaja i pozbierać kostki, bo już za domem po ten, skosiłem pole, zaraz no to mogę w sumie zaraz się przyjedziemy. I mi zostało jeszcze teraz wyjechanie jak na razie owies.
Teraz no ale to już po sianokosach się zajmiemy resztą żniw i kukurydza potem. Już nawet mam kombajnistę szykowanego na kukurydzę, więc tylko... Czy no nie, zobaczymy, czy on mi kombajn wypożyczy, znaczy wypożyczy. Pożyczy mi, pokaże co i jak, ja sobie nagram tam jest z kawałka pola vlog, a resztę on sobie tam pokosi. Czy może ja będę cały czas, albo on sam będzie chciał wystąpić na odcineczku, to zobaczymy. Cyk. No i na odcinku jeszcze kolejne zbieranie kostek będzie. To wam wtedy pokażę jeszcze, jak to wygląda. O, końcówka. No i mówiłem, że za niedługo będą shadery. Bo też mówiłem o tych shaderach i... Słuchajcie, jak ktoś ma tutaj z widzów, używa shadery, ma takie fajne, żeby jakieś na polskie maszynki, żeby takie były podstawowe do wszystkiego się dało je wziąć, to prosiłbym, żebyś się zgłosiła w komentarzu, coś, żeby mi pomogła z tymi shaderami, bo nie powiem, chciałbym sobie ogarnąć shaderki na seryjki, a po prostu jeszcze nie umiem tego, bym się musiał obeznać i shadery zainstalować, więc... Ja tu nie mam jeszcze w trąbce 30 sygnału dźwiękowego, o kurczaki. Będę musiał wziąć i kupić elektryczny. I do akumulatora podepnę się i ogień będzie. A co, że już autko za mną jadzie? On chce wyprzedzać ewidentnie, dobrze, nie ma problemu. Ale... Ale nie, fajna 30. I też pytanie jakby były o 30, to to jest mod autorstwa Kawy Mods, jest na LS Portalu, naprawdę polecam. Ja też szukam fajnej 30. To jest jedna takich fajniejszych podstawowych. Czy podstawowych, ona ma fajnie dużo funkcji, ale mi się podoba, fajna jest.
Por, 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 por. I od razu papajem, że on jest jeszcze tutaj. Będę miał go na chodzie, to wezmę i zobaczymy, jak teraz ma moc, jaką ma moc. Ojcz. I pojedziemy pozbierać te kostki, bo tam zalegają mi, a troszeczkę pola zbierzemy, żeby też nie było przez cały czas jedno i to samo na odcinkach. Chcę przetrząsać, zostawię tutaj. Jak na razie. Nie będę go chować do ten. Nie będę go chować do stodoły. Bo może jeszcze ten... A właśnie, bo to nas na łąka będzie. I nie wiem, czy jeszcze gdzieś na usługi nie pojadę, bo zawsze tam raz czy dwa razy w roku jeżdżę 30 na usługi do jednego takiego tam pana. I on właśnie tam na usługi właśnie przetrząsaniem. Dlatego teraz tak. Byśmy musieli podjechać pod tą D83 i ją wyjedziemy na pole. Uje. Ośkę wyrwało. Siup. Siup, odczepiamy i podjeżdżamy pod naszą D80 trójek, przepraszam, 60 trójeczkę. A i za niedługo też jeszcze myślałem i chyba będę kupywać też, o tu jeszcze są ziemniaczki moje, piękne, też chwasty, musiałbym jeszcze zobaczyć przed tym wjechać z opryskiwaczem. I teraz tak, też myślałem nad tym, żeby kupić nową przyczepę do 30, taką D40 parę, chyba 7, taką by ogarnąć. Teraz, dobra, powrzucamy sobie też i będzie opychane tu na wsi. Będzie sprzedawane. Auć. Ale żeby było mniej jeżdżenia, to tutaj cyk. Już teraz się przejdę. I tak widzicie, tutaj pole jest skoszone. Tak na odcinku było, nie kosiłem całego na słomę, tylko tam ten kawałek sprasowałem ładnie i to już też 30, a przecież ja testowałem 30, no to 30 sobie teraz w prasie idealnie działa. Więc no to już było prasowane 30. Szło nie układałem, dobra, podjadę 30.
Podjedziemy tak na środek. I teraz tak widzicie te uskoki takie, bo w tym roku były ulewy i mi wymyło to po prostu. Sam jestem w szoku i to będzie teraz w tym roku. Chcę to wziąć ziemię, Zetora, łyżkę, tura. Po prostu tam jak zobaczyć, gdzieś poszukać jakąś ziemię. Wtedy to ładnie nawieść tutaj ziemi. Czemu się zgubiłem jedną kostkę? Siup. Cyk. O, to ma ciężko. A, dobra, chudy przypadkowo łączyłem. Poczekam sobie chwilę, ale chciałem zobaczyć, czy mam po prostu blokadę zaciągniętą na tylnie koła. Bo też zaciągnę blokadę. A to jednak ta przyczepa jest troszeczkę cięższa, ta masa własna. A 30, no 30 koni tylko, no to też jest to, że ma ciężko. O, dobra. A ja sobie na tył za ten wezmę i załączę blokadę. Miałem nogę na blokadzie. Tara, tara. Dobra, tutaj mamy jak na razie pozbierane, no to cyk dalej 30. I tutaj spróbować może jeszcze nawieść i ubrać tutaj gdzieś jakoś i zrobić taką troszeczkę skarpę. To już tam na jesień jeszcze przed oreczką. I teraz tak, już pole... Dwa pola zaorałem, które będą szły pod rzepak. Jeszcze jedną bym musiał zaorać. Tak w trakcie. Muszę jeszcze jedno zaorać, to sobie jeszcze ładnie poprzesłamy. Albo jedno, albo jeszcze dwa i tak jeszcze rzepaku sobie obszyjemy. Wszystko tam zasiałem najdalsze pola. Ławica 30, 30 co? Ostro jest.
Dobra. Widać już koniec. <laughs> Ale jeszcze tak. Mam 60 FPS-ów, wow. Mam 60 FPS-ów, no to akurat fajnie. Teraz jeszcze tą kosteczkę. Cyk. Czeska sobie ładnie pyrka. Ja jestem tak zadowolony z remontu. W ogóle jakbyście chcieli jakiś ten... Może kiedyś powiem historię, jak to było tutaj z tym remontem 30. Bo ona była od nowości tu na gospodarstwie. Po prostu opowiem wam, co tutaj się działo, jakie to były podboje, jakie to były wojny. Bo tu naprawdę było dużo śmiechu i było dużo dramatu. Gdzie mógł być silikon, to był. Tyle wam powiem. O! Działa ta opcja, fajnie, dobra. To ja sobie weźmiemy dwie belki. Akurat pasują. I można je nieść we dwie. Pewno 17 nie było można. Dobra. W 17 to było dramat, bo zostawały i nie było można dwóch przenosić. Albo też w 19 było. No i właśnie mi kostka spadła. <laughs> Akurat te kostki jeszcze zrzucę poza odcineczkiem. Albo jeszcze je zostaje na przyczepie, żeby od razu do tego rolnika zawieźć. A tu jeszcze jest jedna i chyba to byłoby wszystko. I tu jeszcze zostały, jak widzicie, troszeczkę kłosów do tego na święcenie tych gałązek czy palm, czy nie palm. Gałązek, coś takiego, co tam zawsze jest co roku. Ja zostawiam troszeczkę tak więcej, żeby wiecie, było można się pokazać na wsi. <laughs> O, 30 i ostatnie tego dechy w piersiach. Ostatni wdech. Albo ostatni dech.
Tak samo, moi kochani widzowie, zastanawiam się nad kupnem kombajna do ziemniaków Anna lub Bolko. Bo tutaj widzicie, mam te ziemniaki, a tą kopaczką nie wiem, czy ja to tyle dam radę. No może spróbujemy ten pierwszy sezon, ale już chciałbym na następny rok więcej ich. Dlatego zastanawiam się nad Anną lub Bolko. I bardziej, wiecie, jest łosowo, znaczy bardziej bym chciał kupić Bolko, a to tam też sugestie musiałaby być. Tu widzicie, mam tutaj całe pole. Pierwszy sezon spróbuję tą kopaczką, ale już reszta to tak będzie ciężko. Dobra, ładnie to zajadę 30, czyli cały, cały dzień dzisiaj na 30. Cały odcineczek. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się odcineczek spodobał. Mam nadzieję, że zostawiliście tę łapkę i suba. Żeby wiecie, żeby było fajnie. <laughs> A ja lecę. Dzisiaj było cały, cały dzień jeżdżę na 30. Życzę wam miłego dnia, trzymajcie się ciepło, na razie i cześć!